Moi drodzy, zapraszamy pod scenę, zapraszamy wszystkich gorąco pod scenę. Rączki w górę, wszyscy razem, głośno. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. A teraz, moi drodzy, prawa strona, która siedzi. Wszyscy do góry ręce. Raz, dwa. Tak jest, machamy. I uginamy kolana. Prawo, lewo, prawo, lewo. Tak. Teraz, moi drodzy, klaszczemy. Raz. Głośno. Głośniej, wyżej, jeszcze wyżej. A będzie mała niespodzianka za chwilę. Za chwilę. Przed wami. Puls. I jedziemy! Jedziemy! Znacie ten utwór? I dzisiaj właśnie tu w Ryjewie, kochani, premiera dla was od Andrzeja. I góra, góra! No i moje drogie panie, specjalnie wersja od wszystkich pań i Ryjewo, jesteście! Głośno! Raz, dwa, trzy i...
Do lasy, gdzie morze i piasek mieszka tam Andrzej mój czarodziej, jego wielki czar me serce raduje, na jego widok oddech wstrzymuje. Czarodzieju mój Andrzeju, serca kradniesz, oj nieładnie. Och Andrzeju, czaruj, czaruj i miłości mi nie żałuj. Czarodzieju mój Andrzeju, serca kradniesz, oj nieładnie. Och Andrzeju, czaruj, czaruj i miłości mi nie żałuj.
Góra! Wszyscy razem! Rączki w górę! Klaszczą! Mocno! Refren jest bardzo prosty. Czarodzieju mój Andrzeju!
To on dla was wiele hitów tworzy i Aleksandry dzisiaj śpiewa. On smutek zmienił w radosne życie. Oj, kocham, ja kocham, lecz skrycie.
I uwaga, wszystkie panie! Czarodzieju
Czarodzieju mój Andrzeju, serca kradniesz, oj nieładnie. Och Andrzeju, czaruj, czaruj i miłości mi nie żałuj.
I wszystkie panie! Och Andrzej!
Czarodzieju mój Andrzeju, serca kradniesz, oj nieładnie.
Głośniej!
Och Andrzeju, Czaruj, czaruj i miłości mi nie żałuj.
Ryjewo! Góra, góra, góra! Wszyscy razem! Rączki! Także, moi drodzy, ładne trzy panie! Wszyscy ręce w górę!
Czarodzieju, mój Andrzeju, serca kradniesz, oj nieładnie. Och Andrzeju, czaruj, czaruj i miłości mi nie żałuj.
I jeszcze raz!
Czarodzieju, mój Andrzeju, serca kradniesz, oj nieładnie. Och Andrzeju, czaruj, czaruj i miłości mi nie żałuj.
Głośno! Raz, dwa! Wszyscy ręce w górę! Prawa strona! Góra! Machamy! Tak jest! Dziewczyny piszczą!
Czarodzieju, mój Andrzeju, serca kradniesz, oj nieładnie. Och Andrzeju, czaruj, czaruj i miłości mi nie żałuj.
I jeszcze raz!
Czarodzieju, mój Andrzeju, serca kradniesz, oj nieładnie. Och Andrzeju, czaruj, czaruj i miłości mi nie żałuj.
I raz, dwa. Pięknie. Moi drodzy, a wiecie, że ten przystojniak... Kto lubi André? Ręka w górę! Nawet pan lubi André. Moi drodzy, to jest okazja go teraz pozdrowić. Wszystkie dziewczyny piszczą! Nie, nie, to było słabo. Wszystkie dziewczyny piszczą! Pięknie. A teraz się z wami przywita Andrzej. Andrzeju, jesteś z nami?
Tak, dobry wieczór, witam Ryjewo, jestem z wami oczywiście. <laughs>
Kochani, słyszycie, kto to? Kto to jest? André, moi drodzy, tak jest, André. Dzisiaj była premiera tego utworu, specjalnie od wszystkich pań, dla Andrzeja. Och, Andrzeju, mój złodzieju, serca kradniesz, oj nieładnie. Dobrze, Andrzejku, pozdrów publikę.
Witam Ciebie, Tomku, witam wspaniałą publiczność w Ryjewie, witam zespoły, które dzisiaj są z Wami i przynoszą radość w szare dni. Witam też organizatorów festiwalu w Ryjewie. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że mogę do Was skierować kilka słów. Pamiętam moje początki, kiedy stawiałem pierwsze kroki w muzyce tanecznej. Oczywiście było to w Ryjewie. Dlatego mam ogromny sentyment do waszej miejscowości. Jestem przekonany, że jeszcze dla was zagramy. Kochani, życzę wam udanych i bezpiecznych wakacji w rytmach muzyki, którą najbardziej lubicie, i niech to będzie muzyka disco polo. Pozdrawiam serdecznie, bardzo dziękuję, do zobaczenia, usłyszenia. Zespół André przygotowuje nowe piosenki taneczne, także bądźcie czujni i zróbcie jakiś hałas, gdyż w ogóle was nie słyszałem.
I wszyscy krzyczą! I jeszcze głośniej!
Andrzejku, dziękujemy Ci gorąco i serdecznie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku się spotkamy tutaj w Ryjewie. Oni tu na Ciebie czekają.
Jeżeli będzie takie zaproszenie, na pewno zagościmy w Ryjewie, gdyż lubimy tam grać.
A będzie na pewno, bo ja Cię będę zapraszał. <laughs> Dobra, dziękujemy Ci. Na razie, trzymaj się.
Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć, hej.
No i moi drodzy, a powiedziałem, że będzie niespodzianka? Była. Dobra, lecimy dalej. Rączki w górę, prawa strona. Chodźcie tu bliżej. Chodźcie. Takie trzy fajne panie tutaj zatańczą może coś dla nas. Dobra.
Gdy zasypiam, gdy zamykam oczy swoje, myślę o tym, czy ty dziś odwiedzisz mnie. Choć we śnie chcę całować usta twoje, choć we śnie mocno przytul całuj usta me. I wszyscy! O mój miły, dzisiaj w nocy mi się śniłeś. O mój miły, moje usta całowałeś.
I jeszcze.
O mój miły, dzisiaj w nocy mi się śniłeś. O mój miły, moje usta całowałeś.
I rączki w górę. Wszyscy razem. Jadą, jadą. Tak się bawi, tak się bawi. Ryjewo. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Gdy zamykam oczy swoje, myślę o tym, czy ty dziś odwiedzisz mnie, choć we śnie chcę całować usta twoje, choć we śnie mocno przytul cały usta me. I wszystkie razem, i panowie, moja miła, dzisiaj w nocy mi się śniła. Moja miła, moje usta całowała. I moja miła, dzisiaj w nocy mi się śniła.
Kurwa nie!
Moja miła, moje
I wszyscy rączki! Klaszczą! Prawa strona! Nie śpimy! Kochani! Wysoko, wysoko!
O mój miły, dzisiaj w nocy mi się śniłeś.
I wszystkie panie śpiewają. I jeszcze raz.
O mój miły, moje usta całowałeś.
Co? A teraz panowie! Moja miła, dzisiaj w nocy mi się śniła. Moja miła, moje usta całowała. I razem! Do góry! Raz, raz! No i pięknie, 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 moi drodzy. A teraz zagramy taki utworek, który bardzo dobrze znacie. Mam nadzieję, że wszyscy razem z nami go zaśpiewają, ale
Ile jesteś siódemka?
w innym wykonaniu, w innej aranżacji. Bardzo gorąco zapraszam wszystkich do przodu. O, coś mi tutaj nie leży ten mikrofon. Dobra, już teraz lepiej. Wszystkie rączki w górę. Głośno, głośno, klaszczemy! Wyżej, ręce, wyżej! Tak jest! Prawa strona pod namiotem! Jeszcze, jeszcze, głośno!
Znalazłam siebie gdzieś na końcu świata i wszystko już wiem. Szukałam całe dnie, miesiące, lata i odnalazłam cię. Już wiem, że od dziś chcę dzielić z tobą wszystkie moje sny, zasypiać i budzić się przy tobie do końca swoich dni. I wszyscy! Już wiem, że od dziś chcę dzielić z tobą wszystkie moje sny, zasypiać i budzić się przy tobie do końca swoich dni.
Ryjewo, góra!
Już wiem, że Dziś chcę dzielić z tobą wszystkie moje sny, zasypiać i budzić się przy tobie do końca swoich dni. Here we go. A teraz kiedy jesteś? Za chwilę wszyscy razem zaśpiewamy, dobrze? Znacie to? Jesteście tutaj, Ryjewo? Róbcie jakiś hałas!
I głośno!
A teraz, kiedy jesteś przy mnie blisko, nie muszę martwić się, bo dzięki tobie wiem, że mam już wszystko. W dwóch słowach kocham cię. Już wiem, że od dziś chcę dzielić z tobą wszystkie moje sny, zasypiać i budzić się przy tobie do końca swoich dni.
I wszyscy razem, głośno!
Już wiem, że od dziś chcę dzielić z tobą wszystkie moje sny, zasypiać i budzić się przy tobie do końca swoich dni.
To co, jeszcze raz? Jeszcze raz? Już wiem, już wiem.
Już wiem. Wszyscy śpiewają.
No to co, jeszcze raz i...
Już wiem, że od dziś chcę dzielić z tobą wszystkie moje sny, zasypiać i budzić się przy tobie do końca swoich dni.
A teraz wy z nami głośniej!
Już wiem, że od dziś
Dzielić z tobą wszystkie moje sny.
zasypiać i budzić się przy tobie do końca swoich dni. Już wiem, że od dziś chcę dzielić z tobą wszystkie moje sny, zasypiać i budzić się przy tobie do końca swoich dni.
I uwaga, wszyscy razem jeszcze raz i...
Już wiem, że od dziś chcę dzielić z tobą wszystkie moje sny, zasypiać i budzić się przy tobie do końca swoich dni.
A teraz wszyscy głośnie i...
Już wiem, że od dziś Zasypiać i budzić się przy tobie do końca swoich dni.
To co, zagramy jeszcze?
Już wiem, że od dziś chcę dzielić z tobą wszystkie moje sny. Zasypiać i budzić się przy tobie do końca swoich dni.
A teraz wy jeszcze razem z nami? A kapela. Chcę dzielić z tobą.
Zasypiać i budzić do końca swoich dni.
Ryjewo! Jesteście!
Nareszcie was słyszę.
Dobrze, moi drodzy, a teraz zagramy taki utworek z naszego repertuaru.
Można tańczyć, można klaskać. Zapraszam tutaj bliżej. Zaczęło się niewinnie od krótkich spojrzeń. Myślałam, to nieprawda, to jest sen. Ten dzień pamiętać będę całe życie. Niewiara tak tkwiła wcale w duszy mej. Wylałam morze łez, to skutek trosk. Pamiętać będę stale tamte dni. A ty walczyłeś trwale o serce moje. Ty byłeś blisko mnie, tak zawsze blisko mnie. Trudne te chwile mijały mile, w życiu tak jest. Wiem, wiem, ciągle o tobie, słońce ty moje. Myśleć wciąż chcę, dniami, nocami tęsknię, ty wiesz, tylko dla ciebie dzisiaj żyć chcę. To nasze chwile,
Nasze chwile.
Tak miły jest.
I kochani, chodźcie tutaj bliżej nas! Bliżej, bliżej!
Choć kręte są tu drogi i świateł brak, ulice są dziś puste, widzę cię. Bo tylko dziś dla ciebie bije serce, nareszcie słodka ulga w duszy mej. Te dni spędzone z tobą marzeniem były, w ramionach twych ty tuliłeś mnie. I tak chwile spędzone tylko z tobą, ty byłeś blisko mnie. Tak zawsze blisko mnie. Trudne te chwile mijały mile,
W życiu tak jest.
Wiem, wiem, ciągle o tobie, słońce moje, myślę wciąż chcę. Dniami, nocami tęsknię, ty wiesz, tylko dla ciebie dzisiaj żyć chcę. To nasze chwile,
Nasze chwile.
Tak miły jest.
No i moi drodzy, Ryjewo! Jesteście z nami? Dziewczyny piszą! Prawa strona! Jesteście?
Dniami, nocami tęsknię, ty wiesz, tylko dla ciebie dzisiaj żyć chcę. To nasze chwile,
Nasze chwile.
Tak miły jest.
Także moi drodzy, trudne te chwile mijały mile. Wszyscy razem i...
Trudne te chwile mijały mile, w życiu tak jest. Wiem, wiem, ciągle o tobie, słońce ty moje, myślę wciąż chcę. Dniami, nocami tęsknię, ty wiesz, tylko dla ciebie dzisiaj żyć chcę. To nasze chwile, nasze chwile, tak miły jest.
No i pięknie, pięknie, moi drodzy. A teraz zagramy na zakończenie taki utworek, który chyba najbardziej znacie. Dla wszystkich pań. Ode mnie i od Arka, tego przystojniaka z tą złotą tubą. Moi drodzy, taki utworek, który jest dedykowany przeważnie na każdej imprezie wszystkim kobietom, bo one są piękne, urocze, ale mówią, a tak można powiedzieć, krótko mówiąc, są kłamczuchami. Bo ciągle mówią, że mają po 18 lat, a to nie jest prawda. Nie jest prawda. I dla wszystkich kobiet od zespołu Full Band Joanna Gre i rączki!
Gwarantuję wam, że wszyscy to znają. Zapraszamy do tańca tutaj bliżej, do nas, pod scenę.
Chodźcie, chodźcie tutaj bliżej, chodźcie! Można się bawić, można krzyczeć, można machać, można rączkami tak, ładnie, pięknie. Tak jest. A w przyszłym roku zapewniam, będzie tu Andrzej. I wszyscy! Hop, hop, góra, góra! A jak się uda, to i będzie też point. Właśnie. A powiem mu, powiem.
I dla wszystkich pań. Miłość odchodzi, słyszę z ust twoich ust. Zawsze prawda miała jakiś sens. Te dni jak bajka, piękne jak tysiąc róż. Ty się śmiałaś zawsze, no i cześć. I uwaga wszyscy! Jesteś, mówię ci, zawsze nie była to czy wreszcie śni. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nie była to czy wreszcie śni. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. I kochani, rączki! Góra, góra, góra! To śpiewamy teraz razem? I na pożegnanie dajesz mi uśmiech swój. Gdy odchodzisz, wszystko burzy się. Kochałem cię i twe szaleństwa mocno tak. Się śmiałaś zawsze, no i pięknie! I jesteś, nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalony i jesteś.
Mówię ci,
Pięknie! Góra, góra, góra! Rączki! Wszyscy! I co, zaśpiewamy jeszcze raz? Ale same dziewczyny o sobie. Tak? Czy nie? Dobra. Po prostu zmieniamy słowa i śpiewamy. Jestem szalona! Okej? I wszyscy panie! Jestem, ale pięknie! Jeszcze raz! Jestem!
Jadą, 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 jadą! Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nim byłaś, to wreszcie śni. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. I panowie, jesteś szalona, mówię ci, zawsze nim byłaś, to wreszcie śni. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Serdecznie wam dziękujemy za miłą zabawę. Puls Band! Głośne brawa dla nich.